Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam zaprezentować krótką recenzję gry Czarujące Kotki. Czarujące Kotki to jest taka gra o czarowaniu, którą dostałem do zrecenzowania od wydawnictwa Foxgames i której mam przyjemność patronować. Jest to taka ich nowa familijna pozycja wydana zupełnie niedawno. Znalazła się ta gra też w mojej polecajce świątecznej, na, jeśli chodzi o gry rodzinne, ponieważ dokładnie to jest gra skierowania do gry w gronie rodzinnym. Oprócz tej recenzji jest wideoinstrukcja, ma, znajdziecie, macie link w opisie do tego filmu. Co, co chciałem tutaj powiedzieć? Zacznijmy tradycyjnie, słuchajcie, od informacji pudełkowych, tak? Czyli mamy od dwóch do czterech graczy. Gra leci naprawdę sprawnie, więc nie, okej, jest dłużej na większą liczbę graczy, ale to nie jest, to nie oznacza, to, że jest dłużej, nie oznacza, że się dłuży. Plus jakby na większą liczbę graczy jest więcej opcji kombinowania, więc jest troszkę ciekawiej, bym nawet powiedział. Działa dobrze na dwie osoby, ale moim zdaniem im więcej, tym lepiej, bo tutaj dużo się dzieje, dużo możemy sobie manipulować pomiędzy, że tak powiem, obszarami moim, a innych graczy, więc im więcej tych graczy, więcej obszarów mam do wyboru, tym jest ciekawiej, to na pewno. Wiek siedem plus, absolutnie tak. Tam są takie warianty, ta gra ma taki wariant bardzo podstawowy i warianty zaawansowane. No to okej, z tymi najmłodszymi to bym pewnie zaczął od podstawowego, ale potem stopniowo ich wdrażał i sobie na pewno z tymi wszystkimi poradzą. Od piętnastu do trzydziestu minut dokładnie tak. To jest szybka, prosta gra, która dodatkowo jest bardzo ładnie wykonana. Mogę powiedzieć ładnie, nie mogę do końca powiedzieć, że jest bardzo dobrze wykonana. Dlaczego? Ładnie, bo ilustracje na kartach są naprawdę przepiękne. Jest kolorowo, jest wyraźnie, jest bardzo ładna kreska, naprawdę to dobrze wygląda. Ilustracje na kartach klątw są naprawdę bajeczne, bardzo ładnie, bardzo ładnie się prezentują. To jest takie bardzo, no, no wiecie, to jest gra czarujące kotki, tak się nazywa, więc mamy, na, więc w moim odczuciu, jak mam coś takiego na stole, to chciałbym, żeby to wyglądało czarująco. I jest moim zdaniem czarująco, jest uroczo, tak? To na pewno, jeśli chodzi o ilustrację. E, minus lekki za grubość kart. No bo to jest, to nie jest ta grubość, którą ja lubię. E, jak będziecie w to często grać, oczywiście życzę Wam, żebyście w to często grali, to one się mogą dosyć szybko tak troszkę poniszczyć, więc e, e, mówię, no to nie jest coś, co mnie gdzieś tam blokuje, jeśli chodzi o polecanie gier. Zawsze, wiecie, no jedna z moich ulubionych gier wszechczasów to jest Zaginiona Wyspa Arnak, która ma potwornie cienkie karty. Chyba nawet, chociaż może być nawet podobnie tutaj. Nie, no tam, tam jest może trochę gorzej. Ale, więc mówię, ale jest to coś, na co zwracam uwagę, żebyście mieli to, no wiecie, no nie wiem, może koszulkujecie karty, to na pewno troszkę pomoże, ale też po prostu, żebyście wiedzieli, że przy tej grze będzie trzeba być wyjątkowo, jeszcze bardziej, odrobinę bardziej ostrożnym niż zazwyczaj, jeśli chodzi o to, jak się będziecie z tymi kartami obchodzić. E, więc jeśli chodzi o wykonanie, to ogólnie mówię, no tak plus minus, nie? No plus za piękne ilustracje, minus za cienkie karty. Jeśli chodzi o samą grę, e, ja Wam powiem tak, na dzień dobry muszę Wam powiedzieć, że e, tutaj Mam bardzo dobre wspomnienie z tą grą, już na dzień dobry, i, i nie jestem w stanie e, przejść obojętnie obok tego na zasadzie moja córka, moje najstarsze dziecię, piętnastoletnie, nie gra ze mną już w nic od dawna. Po prostu sama wzmianka o grach planszowych sprawia, że ona przewraca oczami i w ogóle ucieka na drugą stronę mieszkania. Ale e, i nawet nie chciała z nami grać, jej ukochanym serialem jest Stranger Things. A ostatnio się u nas w domu pojawiła planszówka Stranger Things i nawet na to nie byłem w stanie jej namówić. E, więc tutaj się umówiłem z Leonem, z którym niebawem zagram też na żywo. Nie mówię niebawem, bo nie wiem dokładnie kiedy, ale nie chcę obiecać terminu, ale taki jest plan. Tutaj się umówiłem z Leonem. No i któregoś dnia Leon wrócił ze szkoły, miałem z nim grać, już zacząłem rozkładać, ale okazało się, że Leon miał e, coś do szkoły do zrobienia, więc niestety nie mógł, tak? Ja mówię, kurczę, Leon to nie może... Leon, to grasz czy nie? Ale on mówi, no nie mogę, bo coś tam mam. Ja mówię, no dobra, dobra, to zajmij się tam do szkoły. A na co Zosia nagle mówi, a ja z tobą zagram. I po prostu usiadła do stołu i ze mną zagrała. I było mi tak miło i tak fajnie mi się z nią grało, ale to mówię, to było duże, w dużej mierze to było to, że, że wiecie, że, że, że ona ze mną zagrała. Więc e, potem każda kolejna rozgrywka to już jakby wiecie, no nie byłem w stanie nie mieć tego skojarzenia z tą grą, że właśnie to tak, tak to się zaczęło, więc ta gra ma ze mną u mnie troszkę łatwiej, <laughs> jeśli chodzi o opinię, absolutnie. E, jest to dobra gra, jest to naprawdę fajna, ciepła, rodzinna gra. Jest, potrafi być trochę wredna, bo tutaj jest ten cały system, gdzie możemy zamienić kamień miejscami, e, wiecie, karty u siebie z innymi, u, inne, u innego gracza. I to może troszkę napsuć krwi tym innym graczom, więc to jest familijna gra, ok, ale bądźcie też świadomi, że jeżeli, bo wiem, że są tacy ludzie, którzy wolą jednak gry bez jakiejkolwiek negatywnej interakcji, bez nawet śladu negatywnej interakcji, no to tutaj trudno, żeby tego, tutaj raczej troszkę jest. Nie jest to, wiecie, to nie jest tak, że tutaj sobie, nie wiem, bluzgamy na siebie i krzyczymy na siebie za to, co się tutaj dzieje. Nie. Ale jednak troszkę tego, troszkę, te, troszkę czasami potrafimy sobie krwi napsuć, ale to jest wtedy takie, wiecie, takie mm, jak mogłeś, jak mogłaś. I, i, I wiecie, więc tutaj musicie być na to wyczuleni, ale mi się na przykład podoba, bo ja osobiście uważam, że wprowadzanie takiej, jakby to powiedzieć, takiej zdrowej rywalizacji w takim wieku siedem osiem lat, to jest już okej. I, i właśnie oswajamy z tym dzieci. I ja zawsze mówię, że jeżeli jesteśmy, jeżeli widzę po dzieciach, że podchodzą do tego normalnie, że okej, cieszą się z wygranej, okej, i, i w ogóle, i wiecie, i, i mają coś takiego, mają takiego, wiecie, takiego zadziora i taki uśmiech, nie, po prostu się pojawia taka ta iskra, ten błysk w oku, jak zrobią coś po prostu i zabiorą komuś kartę albo komuś napsują troszkę, to, ale przy okazji nie przenoszą tego na dosłownie nic innego i jakby to się wszystko zaczyna i kończy przy stole, to to jest dla mnie jak najbardziej w porządku, więc uważam, że, więc ja jestem zwolennikiem tego, ja jestem fanem tego typu gier i podoba mi się, że to ta gra to ma. No i Też bez tego, powiem szczerze, no wiecie, to byłaby bardzo prosta gra w takie zbieranie symboli i wydawanie symboli na coś, co mi daje punkty. Okej, ale no już tego mamy na rynku trochę. A tak jest zawsze, mówię, jest, jest to coś ciekawszego. Od razu mówię, ten wariant podstawowy tylko na pierwszą grę, żeby się nauczyć zasad. Dosłownie każda inna rozgrywka później już możecie grać w tymi, z tymi zaawansowanymi rzeczami, bo wtedy jest po prostu ciekawiej. W tym podstawowym wariancie może dojść do tego, zwłaszcza na dwie osoby nam kiedyś to wyszło, właśnie mi i Zosi, że po prostu się dociągało, dociągało, zamieniało, bo było co chwila to samo, bo nic więcej się nie mogło wydarzyć. Na większą liczbę graczy, z zmodyfikowaniem tych zasad troszkę, nagle się robiło ciekawiej. Ciągle to pozostawało krótką, szybką, dynamiczną grą, ale mimo wszystko o wiele, o wiele ciekawszą niż ten taki zupełnie wariant podstawowy. Więc reasumując, słuchajcie, ja tę grę polecam. Gdybym ja miał na tę grę patrzeć na zasadzie z mojego punktu widzenia, że wiecie, no dobra, jak ja jako ja to bym tej grze może dał siódemkę na zasadzie, że okej, mogę sobie w to zagrać, bo jako dla mnie, dla dorosłego jest okej, mogę to zagrać. Ale jak oceniam tę grę w kategorii rodzinnej, to z punktu widzenia takiej mojej całej rodziny, to ja tej grze daję ósemkę. Naprawdę jest to bardzo dobry tytuł, absolutnie nam się do, nam do kolekcji pasuje i będziemy do niego raz na jakiś czas sobie sięgać, zwłaszcza dzięki temu krótkiemu czasowi rozgrywki. To jest dosłownie coś, co możemy, ej, mamy wolne popołudnie, coś byśmy robili, tam za godzinę mamy gdzieś iść czy coś, a coś mamy teraz do roboty, a to szybką partyjkę w czarujące kotki. Więc generalnie bardzo tę grę polecam, była na mojej polecajce świątecznej nie bez powodu. Uważam, że z takich tych nowszych tytułów familijnych to jest zdecydowanie jedna z lepszych propozycji. Zresztą jeśli chodzi o gry familijne, Fox Games generalnie wiedzą, co robią. Tyle, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję raz jeszcze Fox Games za przekazanie mi gry do recenzji. Ja Was, moi drodzy, tradycyjnie zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!